Siema widzowie! Te filmiki, które zaraz zobaczycie, już były na moim kanale w postaci shortsów. Będę wrzucać takie odcinki w pełnych paczkach. Dzisiaj będzie seria Szkoła! Także miłego oglądania! O, witaj! A co ty taki smutny jesteś?
<laughs> Bo wie pan, okazało się, że ten tata, z którym mieszkam, to nie jest tak naprawdę mój tata.
Czekaj, że twój tata to nie twój tata?
Tak!
O, jak to?
No przyszedł listonosz i mi powiedział, że jest moim ojcem.
Wiesz co? Masz tutaj czekoladę na pocieszenie.
<laughs> Dziękuję. Dobry z pana człowiek. <laughs> Darmowa czekolada. Muszę na jutro wymyśleć inną smutną historię. Mamo, tato, wróciłem.
Synku, musimy ci coś powiedzieć.
<laughs> Co jest?
Cześć Pawełku, chcemy ci kogoś przedstawić. Jestem twoim ojcem.
O nie!
Dzień dobry klaso, zaczynamy lekcję. A kto to puka? Zapraszam. Dzień dobry, miałem dzisiaj przyjść.
O nie, to mój tata!
Tata Pawełka, tak? Tak, to ja, zgadza się. Super, proszę usiąść tam, w ostatniej ławce. Dobrze. O, ale macie tutaj ładnie. Ale proszę nie przeszkadzać. Okej, a tak w ogóle? Tak? To po co mnie pani tutaj wezwała? Nie czas na takie tematy, teraz jest lekcja.
Tato, lepiej nic nie mów.
No tylko ja zaraz muszę być w pracy. Nie dyskutuj pan ze mną. Chce pan uwagę? Uwagę? Nie chcę, nie chcę.
Mówiłem ci, żebyś nie zaczynał z naszą wychowawczynią.
Ale synku, nie dziwię się, że masz tyle uwag. Jeszcze mi przeszkadzacie? Sami tego chcieliście. Wyciągnąć karteczki. Karteczki? Pan też. O nie, nie przygotowałem się. A mógł się tata przygotować. Słuchajcie, klaso, przykro mi, ale nie pojedziemy na wycieczkę.
Co?
Ale pani obiecała. No niestety, ale szkoła nie ma pieniędzy na wycieczkę.
To co teraz?
Spokojnie, proszę się nie martwić, zero problemu.
Jasiek!
He? Słucham, Jasiu. Wszystko załatwione. Nie rozumiem, co załatwione? Zapłaciłem za całą klasę za wycieczkę.
O, ale super!
Jasiek, nasz bohater! Jasiu, ale nie musiałeś! Spoko. Przy okazji kupiłem szkołę.
Ło!
Co? A, jeszcze tą klasę? No i panią. <gasps> Ponoć Jasiek ma tyle pieniędzy, że ma cały basen wypełniony kasą. Mam dla was super wiadomość. No nie, znowu kartkówka? Nie, coś lepszego. Ekstra, przygotowałem się.
Tomek, jak chcesz, żeby ci łysy przyfansolił, to mów tak dalej.
Sprawdzian!
Cicho siedź!
Tomek, pogadamy sobie na przerwie. No, co wy tak negatywnie nastawieni?
Bo zawsze pani tak robi. Takie żarciki, a potem kartkówka, kartkówka.
No to was zaskoczę.
Już się boję.
Nie uwierzycie, pojedziemy na wycieczkę.
Yeah!
Moje marzenie się spełniło.
Wycieczkę? Ho! Pani jest aniołem!
A kiedy jest ta wycieczka?
No właśnie, kiedy? Pytacie kiedy? W 2026.
Co? Za 2 lata?
Za 2 lata! Nie!
Nie!
Biedna klasa, oni kończą szkołę za rok. To chyba nie pojadą na wycieczkę już nigdy. Łysy, oddaj mi mój łańcuch! Gościu, o czym ty w ogóle mówisz? Ukradłeś mi go! Pierwsze słyszę.
Łysy, oddałbyś mu go w końcu.
Spokojnie, jeszcze chwilkę go ponoszę. A w ogóle, to gdzie ty masz bluzę?
Bluzę? Mama dała do prania.
Zapłacę ci za niego. Co?
Nie rób tego!
A ile dajesz? 1000 złotych. Tylko 1000? Jak chyba on jest warty 100 koła. Ale on jest mój! No i co z tego? Ja go mam. Daj chociaż dychę. Hej, zgoda. Dobra, masz. Trzymaj, masz tu 10 koła. Dzięki chłopaki, ja idę, nara.
On by ci przecież w końcu oddał.
Przynajmniej mam łańcuch z powrotem.
Mam już swoją bluzę.
Siema Paweł.
Znowu mu zabrałeś łańcuch?
Jaki łańcuch? Hehe. Ach, ten łysy. On to zawsze musi rozrabiać. Halo, odłóż ten telefon. Nie mogę. W takim razie dostajesz uwagę. Pani to sobie chyba jaja robi. Słucham? Ty też dostajesz. Halo, halo, a mogę jeszcze jedną? Nie ma problemu. Mogę ci wpisywać uwagi bez przerwy. Dostawanie uwag to jest moje hobby. Który dzisiaj mamy? 15.
Ale on naprawdę nie może.
Pawełku, też chcesz?
Proszę panią! Tomek nie może odłożyć telefonu, bo ma sklejoną rękę.
Słucham?
Tak, kropelką mu skleili.
Który to zrobił? Nie ja. Wy sobie chyba żartujecie. Tomek, leć szybko do łazienki i umyj ręce. Proszę panią, też nie mogę. No nie, powiedz jeszcze, że cię przykleili do krzesła. Tak. <gasps> Dzwońcie po straż pożarną! Nie biegaj po korytarzu! Wszyscy, którzy biegają do dyrektora. Paweł, stój!
Ja pani radzę uciekać.
Mów mi, o co chodzi.
Kamil znowu przyszedł z niedźwiedziem do szkoły. Musimy uciekać.
A on przypadkiem nie mówił kiedyś, że ten niedźwiedź jest niegroźny?
Tak było, tylko zapomniał go nakarmić.
A? A! Szybko!
Tutaj się ukryjemy.
Tutaj nas nie znajdzie.
Uff, wszyscy cali? Zjadł pana od matematyki! Od matematyki?
Jest! Nie będzie sprawdzianu.
Paweł, to nie jest śmieszne.
Dobrze, przepraszam.
Przynajmniej nie będzie sprawdzianu. O, mam dzisiaj bardzo dobry dzień.
Dzień dobry!
O nie! Lekcja z wami?
To może oglądamy film.
Proszę, tylko jeden dzień spokoju.
Będziemy już grzeczni.
Zrobić pani kawkę? Jasne, poproszę. Czekaj, co? Przyniosłem ekspres do kawy. Łysy, ty chyba sobie jaja robisz. Nie, dzisiaj jaj nie robię, ale jutro przyniosę kuchenkę, to możemy gotować. Nie ma mowy. Prosimy! Łysy obiecał, że nam zrobi jutro jajecznicę. Powiedziałam nie. No dobrze. Pije pani z mlekiem? Mam dość. Wychodzę. Halo, a kawa? Co to ma znaczyć? Kto to zrobił?
Oho, zaczyna się.
Gadajcie mi w tej chwili. Ty, spróbuj tylko powiedzieć. Jasiu, ty na pewno wiesz. Tak? Wiem. O ty, nieładnie. Proszę pani, łysy mnie straszy. Łysy, bo dostaniesz uwagę. A co mi tam? Już dostałem 60 w tym tygodniu. Jak ty tyle uzbierałeś? Przecież mamy dopiero wtorek. A to ja dzisiaj dostałem. Mnie wczoraj nie było, bo byłem na wagarach. Wiesz co? Ja chyba wezwę twoich rodziców. Nie musi pani. Pan z geografii na poprzedniej lekcji już wezwał. <laughs> Masakra! Ty to jesteś przegość. Właśnie. Przyznajcie się, kto to zrobił. <laughs> No ja! Nie chciałam tego robić. Wpisuję ci 61. uwagę. Ha! Co to ma być?
To małpa.
Skąd wyście wzięli małpę?
Jak to skąd? Z zoo, proszę pani.
Co?
No wczoraj, jak byliśmy na wycieczce szkolnej w zoo.
No, Michał jedną wziął. Jest bardzo spoko. Nawet nauczyła się już mówić. Jak to? Ja zaraz zwariuję.
Dobry.
Ty gadasz?
No?
Szybko się uczy, ale tak nie może być. Trzeba go oddać z powrotem.
Czemu?
Nigdzie nie idę.
Dostajesz uwagę.
Chce pani dać uwagę małpie?
W takim razie małpa do dyrektora.
Chętnie poznam pana dyrektora.
Idź, śmiało małpa. A i powiedz, że jesteś ode mnie, to dyrek ci zrobi kawę. Łysy! Jak tam? Zrobiliście zadanie domowe? O, to było coś?
O, O nie!
Pani już jest zdrowa? Tak, już wszystko dobrze, dziękuję. Ech, a mogła pani dłużej chorować. Łysy, nie psuj mi humoru, póki jest dobry. No tak tylko mówię. Dobra, mieliście na dzisiaj przygotować rysunki.
Ja mam, ja mam!
Pokaż, Zosiu.
Tada, mój kochany Pawełek!
Piękny!
Serio?
Narysowałaś mnie? No tak, kochany!
Super! A ty, łysy, co narysowałeś? Ja? Zostawiłem w domu. Okej, to przynieś na jutro. Ale mi pies zjadł. Co ty jeszcze wymyślisz? Ach, no dobra. Tak serio, to nie chciało mi się tego głupiego zadania robić.
Łysy, nie denerwuj pani!
Słucham? Co pani tak na mnie patrzy? Pomidor! Wyciągnijcie karteczki! Ło, ale się zdenerwowała. Dzień dobry!
Ale dzisiaj będzie super dzień!
Paweł, jak tam? Uczyłeś się?
Tak, przeczytałem całą mitologię, jestem gotowy na odpowiedzi.
Chcesz do odpowiedzi?
Po to się chyba uczyłem.
Mój najdroższy, taki mądry!
Uspokój się!
Kocha czytać książki, no i mnie.
Odczep się ode mnie! Proszę pani!
Jak umiesz, to bez sensu. Wybiorę kogoś innego. O, łysy, chodź do odpowiedzi.
Dlaczego?
Nie no, pani to sobie chyba żartuje. No chodź, chodź, szybciutko. Ja mam dość, wychodzę. Łysy!
Chyba poszedł.
Idę za nim. Łysy, wracaj mi tutaj! Łysy! Ho, nie dogonisz mnie! <laughs> Łysy! Hej, dzisiaj ja wam poprowadzę lekcję. Ło, to znowu pan!
A gdzie nasza wychowawczyni?
Niestety wczoraj goniła jednego z uczniów i się wywróciła.
Ho! Chyba wczoraj łysego.
Co tam, misiaku?
Proszę, Zosia, daj mi spokój.
Nie!
Czekaj, zapłacę ci.
Pawełku, moja miłość do ciebie jest bezcenna.
To co mam zrobić, żebyś się w końcu odczepiła?
Daj buziaka.
Fuj!
Dziewczynko w drugiej ławce.
Tak, proszę pana.
Zapraszam cię do pierwszej ławki.
Jak to?
Przeszkadzasz na lekcji.
Jest! Uwielbiam pana!
Pawełku, nie martw się, widzimy się na przerwie.
Paweł, chodź do tablicy.
Ja?
Tak, Pawełku.
O nie!
Najdroższy, trzymam za ciebie kciuki, powodzenia!
A ty weź mi daj w końcu spokój!
Co w takim razie? Co ostatnio przerabialiśmy?
Mitologię.
Super! To na pewno będziesz wiedział, kim był Zeus.
Pawełku, kocham cię!
Zeus?
Proszę! Dzień dobry, przyszedłem zabrać Pawełka do lekarza.
Tato, uratowałeś mnie!
Dobrze, oczywiście, nie ma problemu. Super, dziękuję bardzo. Chodź, Paweł.
Hehe, do widzenia pani!
Pa, Pawełku. Nie ciesz się tak, będziesz pytany na następnej lekcji.
<laughs>
Jak dotarłeś do tego miejsca, to ci życzę miłego dnia. Dzięki.
Cześć, Pawełku, mogę obok ciebie usiąść?
Tylko nie ty!
Mój kochany!
Czy ty dasz mi kiedyś spokój?
Nigdy, <laughs> hehe. Jak było wczoraj u lekarza?
No, spoko.
No to fajnie, a uczyłeś się na dzisiaj?
Nie, a po co?
No, przecież pani mówiła, że będziesz dzisiaj pytany.
O kurczaki! Zapomniałem!
No to chyba dostaniesz jedynkę.
Co ja teraz zrobię? Co ja teraz zrobię?
Dzień dobry, dzieci!
O, o!
O, Paweł! Zapraszam do mnie!
Ja chcę zgłosić nieprzygotowanie.
Co? Nieprzygotowanie? Jesteś pewny?
Tak, zdecydowanie.
Dla mnie nie ma problemu. Przepytam cię jutro.
<laughs> Jutro? To się nigdy nie skończy!
Kto się tam śmieje z tyłu?
<laughs>
Jeszcze raz usłyszę jakieś przeszkadzanie, od razu wysyłam do dyrektora.
Łysy.
Dobra, otwórzcie podręczniki na 54 stronie.
Łysy.
Łysy, do dyrektora! <laughs> O nie!
Ups!
Jak tam po weekendzie? Co było na zadanie domowe? Trzeba było obliczyć, ile jest wody w Wiśle. Dobrze, Jasiu. I kto zrobił? Chyba nikt. Okej, a kto w ogóle wam zadał takie głupie zadanie? Pani. Ja? W życiu! Jest pani podpis pod zadaniem. A? A, no tak, jest! O, ja wiem, ile jest wody w Wiśle. Co? Łysy, ty wiesz? No, serio wiem. Jak dobrze powiesz, to skasuję ci wszystkie jedynki. Ło, dobra, wchodzę w to. Okej, to ile jest wody w Wiśle? Dużo. Łysy, wiesz co? Ty to się lepiej nie zgłaszaj. Co? Zdałem! Ło! Jedynki będą skasowane. La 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 la. Nie, nie zdałeś. Ech, a było tak blisko. Dzieci, dzisiaj zagramy w 5 słów, ale czadowo! Kto zgadnie słówko, ten dostaje plusika, a pytanie to, jakie jest najczęściej używane słowo w szkole? Ja wiem, ja wiem!
Ja chcę, ja!
Tak?
Nauka!
Źle. Uwaga! Piąta pozycja, super! Jest! Naura! Tak jest! Nara na czwartej pozycji. Jest! Kartkówka! Ekstra, trzecia pozycja. Laseczki! Nie ma takiego słowa. Serio, nie ma? Pawełek, Może ty chcesz spróbować?
Nie wiem.
Wow! Najlepsza odpowiedź! Pierwsza pozycja!
O, ja trafiłem?
Wow, obejrzałeś wszystko! Koniecznie zostaw łapkę, a na 5000 lajków wrzucamy kolejny odcinek. Siemano!